Chcę Wam przedstawić jednego z moich faworytów w kolekcji Zamberlana, buty Monster. Osobiście używam tego buta w Alpach latem bardzo często. But naprawdę świetny i but bardzo lekki. Z tym, że but przeznaczony raczej dla bardziej doświadczonych ludzi albo wręcz profesjonalistów. Doskonały model buta uważam przewodnicki. Na Alpy latem, zimą może troszkę zbyt zimny, natomiast na Alpy latem idealny. But bardzo sztywny, but z możliwością zastosowania raka półautomatycznego. Oczywiście raki koszykowe czy paskowe również się tu sprawdzą. Co go wyróżnia? Wyróżnia go przede wszystkim to, że nie posiada bardzo wysokiej cholewki. Dzięki temu ten but jest po prostu bardzo wygodny, nie krępuje ruchów. Nie zastosowano w tym bucie również metalowych haczyków i to zupełnie celowo, ponieważ po pierwsze ogranicza to wagę tego buta, po drugie nic nam się o tego buta nie zahaczy. I na koniec, jak widzicie, są tutaj nawiercane dziurki bezpośrednio w skórze. Nie ma tutaj żadnych takich pętelek przy sznurówkach, które lubią się przecierać. Także tutaj takiej sytuacji nigdy nie będzie. But jest oblany gumą, w związku z tym bardzo wytrzymały. Wejścia czy zejścia w piargach nie są dla niego problemem. Doskonały rysunek również bieżnika, Vibramu. Spokojnie nie będziecie się w tym ślizgać, jak również przednia część tego Vibramu dostosowana do delikatnych wspinaczek. Także but podejściowy, ale nie tylko. But, który spokojnie sprawdzi się na niezbyt trudnych drogach do wspinania. Także jeżeli wybieracie się gdzieś w Alpy i planujecie jakąś trudniejszą drogę, nie tylko trekking, to w tym bucie z powodzeniem możecie tą drogę zrobić.